Idzie za nim. Ona do kibla idzie. Sprawdź sobie na kiblu kamery.
Żeby tu...
Czekaj, wezmę go na siebie. Bo nie... Co? Witam. Witam.
Czy ja? Kioskiem.
No to gdzie?
To myślę, że chata nie.
Siemanko widzowie, witam was na nowej serii. Właśnie z tymi gościami.
I ze mną.
No.
A, czekaj.
My pracodawcy jesteśmy. Weź tak zrób. Chodź tu. Tak o zrób.
<laughs>
<laughs> No i tu mamy naszych przyjaciół, którzy będą nas atakować. I nie zapomnijcie, żeby zostawić subskrypcję i lajka.
I dzwoneczka.
A no dzwoneczek, no przydałby się, żeby...
I komentarz.
Czekaj, bo Cwel do mnie dzwoni.
Ty, bo Hanci.
Widzicie, co się dzieje, widzowie?
Gdzie ty jesteś?
Co gdzie? <laughs> No gdzie?
Kurwa, on śpiewa? Tu?
No dwa idź.
Tu?
Na korytarz. No tu. Ja patrzymy w kamerę, widzimy. O jest! Tylko że on czarny jest. No.
<laughs> No to...
<laughs>
Dziwko.
Gdzie się zraził? On podskoczył tu cały, widzowie. Sprawdź, czy jest u siebie, no ja pierdolę.
Ja nie widzę go nic.
A ty jesteś na piątce, idioto. Jest u siebie?
Czemu ty tu stoisz?
<laughs>
W myślisz?
No tak, no byłem przed chwilą przed jego kurtyną stałem.
No nie widzę go.
I go nie ma tam.
A gdzie jest?
No schowany jest. Druga w nocy, a ja sobie zapierdałem po pizzerii.
Ja idę też.
O kurwa, bo niego nie ma.
Serio?
<laughs>
Idę!
Się wpierdala. Gdzie on jest? Bo nie, szukam cię.
Zaraz się do dupy dobierze.
O kurwa!
Co? Jest tu!
A, kurwa idzie, idzie, idzie! Kurwa idzie po mnie! A! Kurwa goni mnie! Goni, goni, goni mnie!
Szybko wchodź! Wchodź! Gdzie ty jesteś?
Tu.
Weź to zamknij w pizdu.
Nie!
Czemu on mnie zaczął gonić?
Dam, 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 dam.
Kurwa, Chica zeszła!
Co?
Chica zeszła.
No co za dziwka męska. Gdzie poszła? <laughs> Co?
<laughs> Goni mnie!
Kto?
Chica! Siema.
Puszcza się. Może zobaczę, jak cię goni.
Ja idę za nią. Ona do kibla idzie. Sprawdź sobie na kiblu kamery.
Żeby mi tu Bonnie kurwa cwelu.
Kurwa! Czekaj, wezmę go na siebie. Bo nie... O, kurwa! <laughs>
<laughs>
Ale mnie Ale mnie...
Znowu sam. Cześć, Cwelu.
Duchem jestem. Już jestem.
How do you do? Nie widzieć.
Czwarta im. Czwarta im jest.
Muzyczkę słyszę. Mogę otworzyć to?
Nie.
To dobrze.
No bo otwórz.
Nie.
No zobacz, co się stanie. Na chwilę.
Uuuu,
<laughs>
jest tu.
Ej, wpierdola mnie. O, Chica.
No wiem. Ty dziwka tu stoi cały czas.
Jestem w Chice.
Nie, dobra, on jest taki rozjebany. Tu stoi cały czas.
<laughs> No wiem.
Ta Chica też jest taka rozkurwiona, jakby nie mogła sobie pójść w pizdu indziej. No.
No i git.
Nudny ten film. <laughs> Co?
No <laughs> jak kurwa nudny. Kurwa goni mnie przez całą pizzerię kurwa Bonnie. No już skończyłeś nocną zmianę.
Pierdalaj w rola gram, no to coś kurwa odpisał teraz.
Nocną zmianę skończyłeś.
Gramy!
Ale biało. Ale biało, w chuj za biało. <laughs> Rymy, rymy jak skurwiel.
Rymy, rymy jak skurwysyny.
Poszedł beze mnie, zostawił ducha tam.
Co?
Jej! Freddy zmarł. <laughs>
Dziękuję za oglądanie. Jak to obejrzał do końca możesz napisać #DuKoNCA polubić.